Chuj mnie obchodzi afera. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Chuj mnie obchodzi afera. Dostajesz cepa i gleba. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Strzał, nie ma co po tobie zbierać. Kali jeść, kali pić. Chudy czarny dzieciak, pamiętam jak dziś. Wtedy nie miałem nic, mało doświadczenia. Plecak, pery i spryt. Na lewo pierwszy plik. Wróciłem do domu, dałem mamie na zaległy czynsz. Zapytała mnie, skąd pieniądze, kłamie, że z dorywczej pracy. Nie do opisania, uśmiech na twarzy mamy i szczęścia łzy. Kolejnego dnia szósta rano, ktoś wali do drzwi, to psy. Na oczach całej rodziny, do radiowozu skuty w kajdany. I wtedy dotarło do mamy, że właśnie dorasta jej pierwszy syn. Chuj mnie obchodzi afera. Dostajesz cepa i gleba. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Strzał, nie ma co po tobie zbierać. Wbijam na rejon, nie pytam o zgodę. Nie jesteś ze mną, to jesteś wrogiem. Jedziemy bokiem, patrzą z okien. Chowamy kokę, psy pod blokiem. A, znowu muszę komuś obić ryj. A, a. Przecież hajs miał być na dziś. W W A styl, każdy podkuty. Pieniądze trzymam w pudełku na buty. Odcisków nie ma, fałszywe zarzuty. Lecą rakiety dla braci do puchy. Twój syn mamo dealerem jest, przepraszam cię za łzy. Wolę nad głową wyrok, niż nie mieć za co żyć. Chuj nie obchodzi afera. Dostajesz cepa i gleba. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Strzał, nie ma co po tobie zbierać. Chuj nie obchodzi afera. Dostajesz cepa i gleba. Strzał, strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Strzał, nie ma co po tobie zbierać.
Nie. No nie da się grać, no. No nie da się kurwa grać, no. Kurwa! Nic robić nie można, ani obejrzeć pierdolonego wykładu, ani kurwa pograć nawet.
Ostro.